Hej wszystkim, z tej strony Monika Rajska i zapraszam Was na piątkową aktualizację procesów na przestrzeni. Słuchajcie, jesteśmy w trakcie węzła, on się zaczął właściwie w weekend i on jeszcze trochę z nami pobędzie, natomiast dobra wiadomość jest taka, że już w lutym będzie dużo większa akcja niż jest teraz, czyli już będzie się działo, będzie, no po prostu ruszymy. Ruszymy ze wszystkim, co się teraz w pewnym sensie kotłuje, tak jak pod pokrywką garnka. I teraz jesteśmy w tym momencie, możemy odczuwać takie poczucie przytłoczenia, poczucie braku efektów tego, co robiliśmy, czy robimy, poczucie takiego braku akcji, pomimo bra- naszego brania, brania udziału w tej akcji, czyli po prostu taki, taki jakbyśmy działali, działali, ale w ogóle nic się nie przesuwa do przodu, wszystko cały czas jak gdyby tkwi w takim dosyć martwym punkcie. Tak się tylko nam wydaje, a tak naprawdę rzeczywiście ustalamy nowe zasady, czy nowe, nowe wartości, nowe treści, tylko tutaj jest bardzo ważny temat, o którym chcę Wam dzisiaj powiedzieć. Konkretna właśnie trzy, trzy drogi, znowuż te trzy drogi. Trzecia droga, tylko tak jak w zeszłym roku Wam mówiłam, że zawsze trzeba wybierać trzecią drogę, to w tym roku Wam mówię, jaka to ma być droga. I teraz tak przy okazji Wam powiem, że też tutaj będzie istotna również treść empatia. Ale o empatii za chwilę. Natomiast trzy drogi. Bardzo dużo procesów, które w tej chwili może mogą nam doskwierać, czy gdzieś obserwujemy różne jakieś takie, nie jesteśmy zadowoleni z jakiegoś efektu, właśnie braku efektu i cały czas stoimy przed jakimiś takimi tak zwanymi wyborami i teraz trudno wybrać, którą ścieżką mam iść. I zawsze są oczywiście dwie, czyli nowa praca, nowa, jakaś nowa w ogóle decyzja, odejście, wyjście, przyjście, pójście i tak dalej. Zawsze dwie. I najczęściej utykamy w momencie, kiedy ani jedna, ani druga wersja nam się nie podoba, czy mamy za mało danych, żeby te wersje tak jak gdyby być na tyle przekonanym, żeby w tę jakąkolwiek wersję wybrać. I tutaj będzie zawsze dwie drogi, zawsze będą dotyczyły przeszłości, a potem przyszłości. Jedna droga jest związana z przeszłością i o tej przeszłości też Wam trochę opowiem, i z przyszłością, czyli przyszłość jest nieznana, a przeszłość jest znana, no bo ją przeżyliśmy. Przeszłość jest znana i teraz uwaga, bardzo często, szczególnie u, u prekursupów, może w tej chwili występować chęć powrotu do przeszłości, czyli takie powracanie do starych różnych zachowań, po, wspominanie, odwoływanie się do czegoś, co kiedyś było, czy, czy takie, wiecie, tak zwane za moich czasów, takie hasło, albo bo było, bo kiedyś, bo coś tam. To, że coś kiedyś było, to, no to było i to się już z reguły kończy, ponieważ no wszystko jest tymczasowe na tej przestrzeni, o tym należy pamiętać. Więc właśnie tutaj będziemy w tej chwili y, obserwować ten podział na te dwie części, czyli ten, ta przeszłość i przyszłość. Przyszłość jest oczywiście niepewna, w sensie, jeżeli my jej nie wytwarzamy y, i ona jest tylko jako obietnica, czy jako opcja, czy propozycja, czy okazja, To trudno nam w tym momencie, w trakcie tego węzła to jest bardzo odczuwalne. Może być przynajmniej dla wielu odczuwalne, czyli brak przyszłości, przeszłość jest już jakby za nami i co dalej. I trzecim rozwiązaniem, no to, to najważniejszym, to jesteś ty. Czyli yy, i teraz tak, ten punkt ja, no niby to jest oczywiste, zawsze stawiam na siebie, czyli ja to cały czas powtarzam już od kilku lat, że jak nie wiesz, co masz zrobić, to skup się na sobie. Ale i właśnie i tutaj jest treść, którą ja uważam, że będziemy szlifowali cały, cały ten rok, dwudziesty piąty, czyli pod różnym kątem, pod różnym wariantem, w różny sposób będziemy się uczyli, doszlifowywali, dokształcali taką treść powszechnie znaną, czyli samodzielność. I ta samodzielność, ona również się będzie objawiała właśnie w samodzielnym podejmowaniu decyzji, ale najważniejsze, w samodzielnej kreacji swojej drogi. I to rozwiązuje problem przyszłości, ponieważ jeżeli mamy do wyboru przeszłość lub przyszłość, która jest niepewna, to oznacza, że w tym wypadku należy się skierować do siebie i koncentrować uwagę na tym, co ty chcesz. Co ty chcesz, bo dzięki temu będziesz w stanie kreować swoją przyszłość. Nie jeżeli mamy opcję, która jest przy na-, przed nami, na przykład opcja, propozycja pracy. I ta propozycja jest taka, no nie wiadomo jaka, ciężko się na tym oprzeć, ponieważ są to z reguły jakieś obietnice lub okazje, nie wiadomo jak to będzie, więc w tym momencie zwracamy się ku siebie, do siebie i skupiamy się na tym, co ty, czego ty chcesz i czy ta, ta op-, opcja daje ci jakkolwiek, chociaż jakąkolwiek szansę dotarcia do tego, czego ty chcesz. I tutaj w tym momencie, czy potrzebujesz. I tu w tym momencie jesteśmy my, więc tu jest ta samodzielność, samodzielna kreatywność. Będziemy mieli w tym teraz odczuwanie coraz większej, rosnącej potrzeby podnoszenia jakości. I ta jakość będzie nas rozczarowywać. Zewnętrzna jakość będzie nas rozczarowywać. Stąd znowuż do samodzielności, czyli na przykład takie, to co ja Wam mówiłam na prognozie na dwudziesty piąty rok, że na przykład będą takie tematy typu rozwój świadomości, różne techniki, różne metody, one będą y, coraz mniej atrakcyjne, a niby przecież wzrastają, przecież niby się rozwijają, coraz więcej ludzi się tym zajmuje, ten poziom świadomości wzrasta, o tym się zaczyna mówić, wszelkiego typu terapie, wszelkiego typu metody, takie, owaki i tak dalej. I to zaczyna tak jakby nie starczyć, dlatego, że właśnie się w tym momencie należałoby skupić na sobie. Jak wspomniałam Wam bodajże w ostatniej aktualizacji, od jakiegoś czasu również zaczynam badać y, narzędzie, którym jest tarot. Tam oczywiście parę komentarzy było, że teraz to tarot to jest, y, mm, że tarot to jest już nie czytanie przestrzeni, tylko narzędzia i że, że tarot zarządza. No więc przypominam Wam, że generalnie co do zasady narzę-, korzystania z narzędzia, to narzędzie jest dla ludzi, a nie ludzie dla tego narzędzia, czyli tarot ma służyć człowiekowi, a nie człowiek służyć tarotowi. I ja badam po prostu to narzędzie, co nie twierdzę, że będzie można u mnie sobie przyjść na tarota, tylko badam to pod kątem Takiej ciekawostki po prostu mam taki dosyć analityczny umysł i w sumie uważam siebie za naukowca, <laughs> więc w jakimś sensie ciekawość zawsze u mnie wygrywa ze wszystkimi innymi różnymi tam przekonaniami, więc w związku z tym faktycznie pewne mam takie wnioski odnośnie tarota na daną chwilę. Nie mówię o samym tarocie, bo na razie jest to w trakcie, jestem jakby w trakcie eksperymentów z tym tarotem i, i przyglądam się temu narzędziu, jak ono działa, dlaczego ono działa, kiedy nie działa, jakie są istotne interpretacje, skąd to się wzięło i tak dalej, i tak dalej. No takie typowe laboratorium badawcze w tej chwili mam nad tą talią. Natomiast jeżeli chodzi o to, co jest na pewno istotne, dlaczego my będziemy mieli w pewnym sensie takie odejście od tych różnych metod właśnie typu tarot. Co prawda uważam, że lekki renesans przechodzi teraz tarot, troszeczkę wychodzi spod tych takich kuluarów i zasłony okultyzmu i trochę zaczyna się robić wręcz, bym powiedziała, modny. Także jeżeli jesteście zainteresowani, gdzieś sami z siebie chcecie zgłębić tą, to narzędzie, to, to właściwie dlaczego nie, bo, bo już w tej chwili ten taki klimat, że to jest jakieś okultystyczne narzędzie, czy jakieś nie wiadomo jakie, to jest wszystko kwestia tego, jak się ma do tego podejście. Jeżeli my sobie nałożymy różne przekonania na dane narzędzie, to nawet nóż, którym się przed chwileczką kroiło chleb, może się stać nagle narzędziem zbrodni. Więc, więc to jest wszystko kwestia naszego nastawienia i tego, w jaki sposób i w jakiej intencji czegoś chcemy używać. Tak jak nóż, tak jak młotek, także to wszystkie to są po prostu narzędzia, które można wykorzystać w dobrej intencji, można również pewnie wykorzystać w złej intencji, chociaż nie wiem, czy tarot w ogóle się nadaje do wykorzystywania w złych intencjach. Jeżeli jest taka metoda, to ja jej nie znam i nie chcę jej znać. W każdym razie ja po prostu to badam. Ale chcę Wam powiedzieć, że między innymi dlatego, że będziemy coraz większą mieli tą po prostu dostęp do tych mas informacji i coraz łatwiej się teraz pewnych rzeczy uczyć. W pewnym sensie tak zwana wiedza tajemna została odblokowana i ona zostaje coraz bardziej odblokowana. I teraz y, większość z nas ma już dostęp, czy poprzez internet, czy poprzez swoją świadomość, czy poprzez znajomych, których się ma. Wszędzie dookoła jest mnóstwo informacji i te informacje właśnie teraz do nas trafiają i my możemy już z tymi zasobami naszej świadomości i zasobami umysłu po prostu sobie to analizować y, i się z tym uspójnić lepiej czy gorzej. Po prostu właśnie chodzi o tą pewność taką działania, że możesz, nikt ci nie zabrania. I to uświadomienie sobie tej samodzielności, bo właśnie samodzielność odpowiada na to pytanie, że ty możesz, że ty potrafisz coś zrobić, że ty nawet jak nie potrafisz, to się do, douczysz, to się nauczysz, możesz decydować o swoim życiu. I właśnie to, czy w twoim życiu będzie nagle takie narzędzie, czy to będą kryształy, czy to będzie cokolwiek innego, czy chociażby ten no, przykładowy tarot, yy, czy, czy w ogóle zupełnie inny temat, to jest właśnie teraz ta samodzielność, że to Ty decydujesz o tym. Może to dla wielu, którzy mnie dzisiaj słuchają, jest to banał, już dawno do tego doszliście, ale w tym roku to będzie bardzo dosadnie pokazane i przedstawione, szczególnie właśnie związane jest to z rozwojem świadomości, że po prostu bardzo wiele rzeczy może nam nie wystarczyć, ale właśnie dlatego, że jesteśmy napełnieni maksymalnie informacjami zewnętrznymi, które potrzebują zostać użyte w trasie, w, w, w praktyce, one mają zostać użyte, czyli tu już nie chodzi o to, żeby kolejną książkę napisać, kolejną książkę przeczytać, pójść na kolejne warsztaty, pójść na kolejny kurs, nauczyć się kolejnych rzeczy. One mają żyć, te informacje mają teraz żyć, one się mają uspójnić, one się mają przekształcić w zasób, który potrzebujemy do realizacji naszej własnej, indywidualnej ścieżki, niezależnej od wszystkiego dookoła. Czyli na tym ta samodzielność i to, to odejście od tych różnych dziwnych metod bliższych lub dalszych człowiekowi będzie polegało. Czyli znowuż z kolei dlaczego sztuczna inteligencja też w tym roku będzie miała taki swoje trochę opad <laughs> energii, dlatego że też znowuż był moment zachwytu, fascynacji, ale teraz z drugiej strony my też chcemy swoje robić, bo znowuż metoda sztucznej inteligencji to jest, to jest po prostu metoda jakaś, którą można używać, chat G P T i tak dalej, i tak dalej. Są to odpowiedzi jasne, ale jednak znalezienie tego, o co chodzi, on nie ma się zamknąć. My się nie mamy zamknąć teraz w jakimś takim urządzeniu, czy w jakimś narzędziu, czy w tarocie, czy w chat G P T, czy cokolwiek innego. My się nie mamy zamknąć. My mamy to wejść w to, zobaczyć, jak to działa i zacząć tego używać tak jak wszystkich innych narzędzi w praktyce. Czyli jeżeli nożem, wiadomo, nie zawsze się tylko kroi chleb, czasami się, ym, czasami nóż jest używany jako śrubokręt, czasami nożem się, nie wiem, k-, k-, papier, y, nawet kroi, nie tylko ten chleb, więc właśnie o to chodzi, że wiemy, do czego służy to narzędzie i jak mamy go używać, więc ono może, ma nagle wszelakie dużo różnych innych opcji i ja może to jest taki dziwny przykład banalny na nożu, ale też wiem, że wy lubicie moje przykłady proste i bo działają i właśnie o to w tej samodzielności w teraz, w tym roku będzie bardzo mocno chodzić. Więc wracając do węzła, yy, również tutaj chciałam Wam coś powiedzieć o empatii. Empatia jest taką ciekawą treścią, która może w tej chwili również wzbudzać, y, większą potrzebę używania, czyli no niby jesteśmy empatyczni, ale dokładnie na czym polega empatia, tak samo jak Wam powiedziałam w poprzednich aktualizacjach, y, o sensie, że żeby był sens, to musi być sporo punktów odniesienia, czyli potrzebujemy podoświadczać iluś różnych opcji, żeby wiedzieć, jaki jest sens, a w związku z tym też kierunek i w związku z tym też oczywiście cel, ponieważ sens nadaje cel i cel nadaje kierunek. I dzięki temu możemy jakby wybrać tą całą sytuację, dlatego zwracajmy się zawsze do siebie, co ty, jakim, co jest dla ciebie, co ma dla ciebie sens. Nawet jeżeli Super sytuacja, ale ona dla Ciebie nie ma sensu, to tego sensu albo jeszcze nie widzisz, albo już go nie widzisz. I to też jest bardzo ważne, właśnie tutaj jest też te trzy ścieżki znowuż. Przeszłość, teraźniejszość, przyszłość. Więc są te rzeczy bardzo, więc połączenie i uspójnienie tych dwóch przyszłości, ścieżki przyszłości ze ścieżką przeszłości daje teraźniejszość, dzięki czemu to my, jako to, że my mamy tą świadomość wiodącą, my mamy ten wpływ, my mamy tą ścieżką przyszłości swoją zarządzać, bo my jesteśmy kreatorami własnej przyszłości. Każdy z nas osobna. I teraz jeszcze tutaj chciałam Wam dodać, jak się będą zachowywały w najbliższym czasie trzy nasze, nasze typy, czyli prekorsub, korsup aktywny i korsup reaktywny. Więc prekorsup będą się odwoływały do przeszłości, czyli będą miały potrzebę cały czas ożywania tego, co jest w przeszłości, co już się skończyło, co już nie pasuje, co już nie działa, bo już jest stare. Ale będą cały czas, więc tutaj należałoby skierować uwagę prekursupów do nauki. One potrzebują się w tej chwili edukować, jak najwięcej uczyć, wchłaniać nowych informacji ze spokojem, bo też nie, nie przesadzajmy z tym, z tym natłokiem tych informacji, ale generalnie młode świadomości potrzebują jak najwięcej w tym okresie, w tym pierwszym półroczu uczyć się. Jeżeli chodzi o aktywne. Aktywne korsupy będą w tej chwili pozbawione <laughs> cierpliwości, będzie ta cierpliwość bardzo naciągnięta. Będziecie się denerwować, będziecie naciskać, będziecie wytwarzać presję, będzie się Wam spieszyć, wszystko ma być na wczoraj i będzie takie cały czas poczucie niespełnienia związa- związane właśnie z tym przepływem czasu. Czyli to potrzeba tego, tego przepływu, tego czasu, czyli szybko, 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 bo to jest Wasz czas. Pierwsze półrocze to jest Wasz czas. Wy jesteście w tej chwili nakręceni, nastawieni na działanie, nastawieni przede wszystkim na efekty, na które trzeba poczekać oczywiście, bo właśnie efekty działania aktywnego, aktywnych korsupów jest z reguły widoczne w nieaktywnym okresie, czyli w okresie jesienno-zimowym, ale lub w następnym okresie w przyszłym roku aktywnym. Więc Wy w tej chwili się denerwujecie, tym bardziej ten węzeł Was tutaj ładnie przyhamował, ponieważ właśnie ten węzeł cały styczeń właściwie byliśmy pod takim, takim jeszcze ciągnięciem takiego właśnie bez tej aktywności, która już być powinna. Styczeń potrafi taki być. Teraz w lutym będzie już dużo większe, dużo większe tempo, dużo więcej się będzie wyłaniało, więc aktywne korsupy powinny się trochę uspokoić, bo się zacznie coś dziać. Natomiast reaktywne korsupy, czyli my, czyli ja między innymi, poczucie przytłoczenia, poczucie takiego zastanawiania się, ale bodźce zewnętrzne, które tworzą nam między innymi aktywne korsupy, cały czas nas w pewnym sensie taką presję właśnie będą, czyli my odczuwamy od Was ten brak cierpliwości, z drugiej strony my mamy więcej czasu, my nam, nie, nam się aż tak nie spieszy, bo my realizujemy swoje nieciągłości, czyli my się nie potrzebujemy uczyć, aktywne się ciągle chcą uczyć i ciągle są nastawione na ten odbiór, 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 nowe bodźce, nowe bodźce.
A reaktywne korsupy powolutku przesuwają się do przodu, nie mają potrzeby takiego, takiej prędkości, no ale przez to, że tą presję aktywne korsupy robią reaktywnym, no to wtedy w pewnym sensie my się czujemy przygnieceni, a wy się czujecie, że zniecierpliwieni. I taki mniej więcej jest tego finał. Natomiast jeżeli chodzi o świat, świat to są duże plany. W tej chwili na świecie będą realizowane duże plany, tylko że właśnie też realizacja będzie bardzo mocno z czasem związana, czyli nie wszystko naraz i na efekty trzeba będzie poczekać sporo czasu. I tutaj też właśnie o tym, to też będzie nas trochę demotywowało, ale to wszystko dlatego, że właśnie ta samodzielność, czyli znowuż nie uda się nam przełożyć naszej uwagi na kogoś czy na coś zewnętrznego, co nas przeprowadzi przez coś, tylko jednak będzie na tyle spowolniona cała, cała procedura procesu, żebyśmy jednak my zdążyli tą samodzielność sobie wytworzyć i żeby jednak się sprowadziło ostatecznie do tego, że jeżeli nie ma akcji, to ty musisz tą akcję wykonać, to twoje, twój ruch po twojej stronie. Jeżeli musisz podjąć decyzję, to to jest twoja decyzja i to jest twoja akcja. Jeżeli wszystko stoi, to jest, znaczy się, że nie ma twojego ruchu, twojego działania i o tym jest ta sytuacja. Więc ta samodzielność, czyli to stawianie na siebie i właśnie decydowanie o własnej ścieżce i o własnej drodze przez te wybory, czyli przeszłość, przyszłość, teraźniejszość, czyli to, co ty, to, co ty chcesz, to już dzisiaj wytwarzasz z przeszłości jako z wniosków. Przeszłość zamykamy wnioskiem, ta przeszłość już nie ma, w sensie, w czasie rozwoju świadomości my zamykamy wnioskami i w tej chwili też jest właśnie proces podsumowania cyklów i procesów, które miały miejsce w ostatnich latach, bo to nie jest jeden rok, tylko tu już my mamy, mówimy tutaj cały czas o latach, około dziewięciu lat do tyłu. W związku z tym te procesy w tej chwili mniej więcej przeżywamy. Oczywiście do zobaczenia wkrótce. W takim razie ja Wam życzę miłego weekendu. Mam nadzieję, że Wam ta aktualizacja coś tam podpowiedziała i coś Wam dała. Więc no cóż, tyle na dzisiaj. Pamiętajcie, że no właśnie ta teraźniejszość jest dzisiaj tworzona. Za kilka dni będzie lepiej, trochę odpuści. Trzymajcie się, pa.